Cześć wszystkim, tu Magda, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam coś dla włosów kręconych, konkretnie dla typu trzeciego. Przedstawię Wam dzisiaj dwa stylizatory, które używam namiętnie od zimy 2021 i dzisiaj przychodzę z recenzją Artego Touch Curl Must Curl Shaping Cream i Revlon Style Masters Fanaticurls. Kupiłam te dwa produkty do testów. Artego to tak naprawdę była dla mnie zagadka, bo podpasował mi skład. Pomyślałam sobie, że no, to może być dobre dla moich włosów. A Revlon poleciła mi moja obserwatorka Ania. Pozdrawiam Cię, kochana, i jeszcze raz dziękuję, bo też okazał się bardzo fajnym produktem stylizującym. Obydwa są godne polecenia i teraz Wam je tutaj przedstawię. I może zacznę od Revlona. Ma on skład emolientowo-humektantowy z naciskiem na emolienty, powiedziałabym, bo pantenol jest w składzie, ale dość daleko. Tuż po wodzie jest od razu silikon lotny, kopolimer typowo utrwalający, mamy polikwaternia. On zdecydowanie nie jest zgodny z metodą Curly Girl. Zapach Revlona jest intensywny, taki powiedziałabym kwiatowy, ale dość ostry. Wyczuwam nutkę chemii, no zależy jak kto lubi, no nie? Dla mnie jest znośny. Konsystencja jest taka totalnie klejąca. I z racji tego, że tutaj mamy przewagę emolientów, też ta konsystencja jest taka konkretna, gęsta, to bardzo, bardzo łatwo można przesadzić z ilością tego produktu. I to jest taka zasada numer jeden korzystania z niego. Konsekwencją przesadzenia z tym kremem jest niestety, ale takie totalne wygniecenie loków. Wiecie, może to ogarniacie, jak nałożycie za dużą ilość stylizatora albo na przykład żelu, no to niestety, ale te loki wręcz są takie wygniecione, ledwo co się kręcą, po prostu widać, że za dużo tego produktu jest. I w tym przypadku, jak i w przypadku, nie wiem, korzystania właśnie z takich mocnych żeli, to daje podobny efekt, tylko tyle, że przy kremie te włosy nie dość, że są wygniecione, to jeszcze są takie przeciążone, takie dociążone. No a wiadomo, przy żelu to często po prostu są sucharki nie do odgniecenia i po prostu sztywność i suchość, no nie? Przy tym kremie akurat tego nie ma, ale za to no jest takie przeciążenie, więc no tak i tak niedobrze. Ja nakładam tak mniej więcej 2,5 pompki tego produktu i wtedy jest ok. Tak dopasowałam tą ilość do mojej gęstości i długości, do mojego skrętu i tak dalej.
No ale też miałam tak, że przesadziłam z ilością jego i te włosy faktycznie były skręcone jako tako, no nie, ale też były obciążone, takie ulizane, no ciężkie były i po prostu nie mogłam, nie miałam sposobności na to, żeby jakkolwiek je unieść. I co ważne, po wysuszeniu Revlon tworzy kremowe sucharki. Ale te sucharki da się spokojnie odgnieść, czy to suchą dłonią, czy olejkiem z silikonami. Można je spokojnie odgnieść i wtedy ta czupryna się powiększa. Trochę jak przy żelu, te sucharki są takie zbite, ale miękkie i po prostu jeszcze bardziej miękną pod wpływem wygniecenia ich. I szczerze nie pamiętam, żebym kiedykolwiek miała taki krem wcześniej, który tworzyłby sucharki właśnie. Więc to jest ciekawe i tak jak mówię tutaj, jeśli dacie odpowiednią ilość, powinno być wszystko ok, czupryna powinna być piękna. Ten krem potrafi zrobić magię na włosach, ale musi być spełniona zasada numer 1, czyli odpowiednia ilość. W przypadku tego kremu też sprawdza mi się wygniatanie włosów już podczas suszenia. Jak widzę, że one są takie dosyć doschnięte, to już sobie pomagam ręką, dosuszam, wygniatam i tak naprawdę już po całkowitym wysuszeniu te sucharki stają się miękkie, następnie znikają. I tak jak już powiedziałam wcześniej, on potrafi pięknie podbić skręt, loki stają się mięciutkie, błyszczące, jest fajna objętość. On składowo jest nieco cięższy i pod tym względem mogłabym porównać go do Davines More Insight, do tego mojego takiego ulubieńca totalnego, ale długo się wahałam, jeśli chodzi o efekty na włosach. Myślę, że konsystencję mogę porównać do Davines, ale już efekty bardziej do TGE Camona. I przejdźmy do Artego. Ma on skład emolientowo-humektantowy, tuż po wodzie mamy kopolimer utrwalający skręt, nawilżający glikol propylenowy, mamy silikon zmywalny łagodnym szamponem, następnie silikon lotny, potem mamy kolejny kopolimer utrwalający i jest gliceryna, czyli humektant, potem olej z nasion chia, olej z nasion Inca Inchi i kolejny silikon i emolienty i ten krem zdecydowanie nie jest zgodny z metodą CG. I właśnie, mogłoby się wydawać, że składowo i przez ilość składników zawartych w tym kremie będzie on cięższy od Revlona. Natomiast jeśli chodzi o moje odczucia, totalnie taki nie jest i myślę, że tutaj przyczyną mogą być te humektanty wyżej w składzie i jednak on się tak równoważy, no nie? Jeśli chodzi o zapach Artego, jest to jeden z piękniejszych zapachów, jakie dotąd było mi dane wąchać. <laughs> Taki przepiękny, kwiatowo-owocowy Zapach. Nie jest taki chemiczny jak wcześniej, ale jest również dość intensywny. Natomiast mi to totalnie nie przeszkadza. Dla mnie jest sama przyjemność właśnie nakładać ten krem. Konsystencja jest typowo kremowa, lekko klejąca i na pewno Artego jest mniej wydajny niż Revlon. Przy Artego tak nakładam około 4 pompki, 4,5. I tu znowu wchodzi ta równowaga składników z humektantami, to bardzo czuć, ja to czuję na moich włosach, że faktycznie one tego kremu potrzebują więcej. Myślę, że jeśli chodzi o przeznaczoną ilość na włosy, tutaj możecie się na pewno mniej martwić niż Revlon. Przy Artego ciężej jest zrobić sobie krzywdę z ilością. Natomiast i tak oczywiście dostosujcie to do swojej gęstości i długości włosów. Przy użyciu odpowiedniej ilości mamy tutaj ponownie piękną objętość, piękny skręt, loki błyszczą, całkiem podobne efekty do Revlona. Może tutaj zrobię takie nagranie porównawcze. I jak już możecie się domyśleć, Artego przypomina mi głównie TG i Kemona. Bardzo lubię te stylizatory i powiem Wam, że życzę sobie, abym trafiała na tylko takie kremy, <laughs> bo pamiętam, jak zaczynałam pisać bloga i moim głównym celem było znaleźć chociaż jeden stylizator, który będzie pasował na moich włosach. No teraz wiadomo, to już wszystko się tak rozwinęło, że no nie ma co mówić, ale bardzo się cieszę, że znalazłam tego typu stylizatory i że sprawdziły się na moich włosach i mogę je dopisać do listy stylizatorów, które bardzo lubię i z chęcią do nich wrócę. I jeszcze małe podsumowanie. Zarówno Revlon, jak i Artego nakładam solo. Totalnie nie mam potrzeby, aby nakładać odżywkę bez spłukiwania, zresztą tak zazwyczaj u mnie się dzieje, jeśli chodzi o kremy. Jak krem jest super, fajnie utrwala, ma te kopolimery w składzie i tak dalej, to no nie potrzebuję używać odżywek bez spłukiwania, zresztą wydaje mi się, że tym bardziej bym mogła obciążyć, bo jednak kremy są takie treściwe i konkretne składowo. Obydwa stylizatory dają radę tak do 2-3 dni na moich włosach. Oczywiście wszystko zależy, co ja podczas tych dni robię, czy nie wiem, mam trening, czy też, no nie wiem, kwestie pogodowe, czy nie złapie mnie deszcz i tak dalej, wiadomo. Ale te loki fajnie się trzymają, nie jest tak, że z dnia na dzień widzę, że ten stylizator znika, tak jak przy żelach, tak nie jest. Ewentualnie muszę czasami, tak jak dzisiaj zrobiłam, zreanimować sobie trochę włosy, dlatego że jak śpię w ananasie, to troszkę mi się tutaj wygniata ta grzywka i po prostu no tak leżą, więc tutaj delikatnie spryskuję produktem do reanimacji, troszkę je tutaj wygniotę i one wracają do swojej formy, <laughs> do swojego kształtu, więc tylko tyle. A tak to jak najbardziej jestem zadowolona, jeśli chodzi o takie działanie na kolejne dni. No i cóż, jak to bywa z kremami, polecam je głównie typowi trzeciemu, włosy kręcone, bardzo lubią kremy utrwalające.
Ale wiecie co, no dostawałam już wiadomości od Was, od osób, które mają włosy falowane, że można na przykład użyć krem, na przykład Davines. Wiem, że są osoby, które używają Davines, ale przy stylizacji również nakładają żel utrwalający i wtedy też są super efekty. Więc tutaj do osób, które mają fale, jeśli chcecie wypróbować kremy, no to spróbujcie na przykład z żelem, który dodatkowo ten wasz skręt utrwali. I tutaj jeszcze po raz 50 się powtórzę, że jeśli są osoby, które mają fale, no to słuchajcie, tym bardziej <laughs> uważajcie na ilość. Już to powtarzałam przy włosach kręconych, ale przy falach tym bardziej, zwłaszcza jeśli chcecie, wiecie, nałożyć żelu. No, to teraz to by chyba było na tyle. Jeśli macie pytania dotyczące tych stylizatorów, albo możecie mi polecić jakieś inne kremy ciekawe, to ja z chęcią przyjmę wszystko, bo no nie ma to jak polecanki od Was, często mi się sprawdza po prostu, więc bardzo się cieszę i czekam na podpowiedzi. Może macie jakieś fajne takie kremy utrwalające do polecenia. Tak, dobrze, to teraz już by było serio na tyle. Ja jeszcze zapraszam Was na mojego Instagrama, na mojego bloga, na moją grupę na Facebooku, Gwardia Curly Madeleine. Ja Wam życzę pięknego dnia, trzymajcie się ciepło i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!